Ja myślę, że grając...
Ale ja faktem, że on ma 500.
Możemy zagrać mele, ten. Matchup, jak bardzo chcesz.
I'm under the water.
Mogę pójść z setem i łatwo cię zniszczyć. Jakimś setem. Tak całkiem szczerze mówiąc. Dobra, Shaco jakiś. Boże. Przynajmniej AP idzie, to jest tyle plusów, że idzie AP. Bo ma runy pod AP.
Dobra.
Runy ma pod AP.
Widzę, że będzie jedynie.
Nie no, a pod AP idzie, to jeszcze do przeżycia, bo AD Shaco to jest największe skurwysyństwo tej grze. I to tak już oficjalnie. Nie, nie, nie ma, jak nawet jest broken postać, to nie jest takie skurwysyństwo jak Shaco pod AD. Nic nie robisz, tylko klikasz kuj, kurwa, i autoataki. No kurwa, skill zajebisty.
Jeszcze wziął Ignite'a pedał.
Jeszcze, no czy no i to jest logiczne, bo taki flash to useless na Shaco. No chyba, że nie.
Jak Flash useless, fajne combo się.
Shaco tak.
Na Shaco tak. Na secie uważam, że też już flash jest mało potrzebny, no chyba, że W chcesz dobrze użyć. No to tak, to flash się przyda, ale tak to set nie jest potrzebny setowi flash.
Bo Shaco se zniknie i nie ma.
No Shaco no właśnie tą niewidką, kurwa, może ci latać po mordzie, kurwa, i tak chuja mu zrobić, bo to jest niewidzialność, nie kamuflaż jak Pyke na przykład. Niewidzialność. Ale w ogóle zmiany dają Rengarowi i to przyjdziemy testować Rengar Senna, ten, jak będzie patch.
Patrz, jaka fajna. Siódmy poziom maestrii.
Ale to jest łatwe do zniszczenia, bo w late game'ie to on tylko dashe ma. Tak szczerze mówiąc. Grałem sporo na Ahri, taki, no, takich gości, 120 tysięcy max, ja mam 400 tysięcy, zobaczymy, może on coś uratował się. I jedyne, jak chcesz zrobić coś w late game'ie, to widzę nawet, że chłopy zmieniałem z Everfrosta build na ten, na Liandry. W trakcie tego. E czy Q chcesz? Lista.
O, mam.
E czy Q mam za... E czy Q chcesz?
Q to jest ta taka taki lachociąg, co leci, nie?
Nie, co leci to E, czyli chcesz to, co leci.
No to bierze, no.
No to dobra, to E.
A nie tak, nie tak z góry, tylko taki din, din, din.
Lachocio.
Nie no, z góry to RK jest, z góry to RK, to się nie pytam. O kurwa, RK na pierwszym levelu, ja pierdolę.
Lachocio.
Jeszcze fajnie.
Ba, we wkładać i tytuły.
A dobra, Jezu, znowu się wystraszyłem, że awka mam, ja pierdolę.
Pierdolam czarny ramen. U boku mam swoją ramę.
Baka, motherfucker.
Idę zwardować rzekę, wracam za 5 minut.
Ej, dawajcie invade'a.
No chuja, nawet... Trzeba było powiedzieć, to bym wziął Q, kurwa.
A no
Ty, może ja będę najlepszą Kalistą NA i będę tak. O tak będę robił.
No,
Tak,
W takim early to ja jestem lepszy set chyba.
Set.
Gilli, gilli.
Wirli praktycznie, oprócz chyba tylko Tamkecz rucha seta, a tak to nikt nie rucha seta Wirli.
O.
Set ma bazowo chyba największy damage w tej grze. Z autosów. Przez pasywkę. Naprawdę, ja lubiłem czasem złożyć dwa sztylety na prędkość ataku i kurwa każdego mnie rozpierdalać.
Ale ja mam damage większy.
No, pierwszy level wygrasz. O, tak ci powiem. Pierwszy level z Lethal Tempo wygrasz.
No ja go już biję, kurwa, mać.
A już od drugiego levelu to już spierdalaj od niego.
Ja nienawidzę.
Owci. Mama zaraz przyjdzie ci.
Właśnie, matka ci zaraz przyjdzie i wyjebie, kopa.
Krzysiu.
Krzysiu Golonka.
Już.
Golonkę. Lubię golonkę.
Oj, Golonka, kurwa. O, fajne armory na start, co nie?
No może bijać z tych jebanych autosów. A ja nie wiem, kurwa, skurwa ją zaraz.
O, siema. O kurwa, nie trafiłem.
Ale bad boy.
Walmy ją. Dobra. Dobra, dobra, worth, worth, worth. Gdybym jeszcze trafił.
Nie. No chłopak.
No i ja pierdolę.
Masz ich.
Nie, chuj, pierdolę, to stoję pod tą jebaną wieżą. Kurwa, czekam na to formę.
O kurwa, ty.
No gdzie to mam?
Ale mi zrobił damage.
Drugi level się wbijamy, nie?
No tak, robi level, to ja się od razu wbijam, kurwa.
Nie no, kurwa. O, suko, dostałeś ta hita.
O, nawet nie zdąży, nawet kliknąć nie zdąży.
Ja się nie trafiłem, zajebiście. Ja cię zajebię zaraz, Ali, kurwa, nie wiem.
Kurwa.
No i on spierdala, no i ja, no i to jest taki kurwa gameplay.
No.
Mordę, bo za dużo mówisz.
Dawaj szybko tą Kalistą, drugi level ich ruchamy, kurwa. Masz wszystko przynajmniej zachowane, to jest plus.
O kurwa, no zajebiście.
O, Shaco. Czemu ty na drugim? Przecież mówiłem ci, kurwa, że na drugim nie napierdalaj się na nim.
Ale ja bym go zabił, gdybym Shaco nie przyszedł, rozumiesz?
Teraz ja będę miał wojnę o ten.
O kurwa, to Pyke main, Pyke main.
Będzie się kto ma i się zaczyna bić.
No co jest, kurwa? Ile mi tego damage'a wypierdala, no?
Tego szako.
Spokojnie.
Dziwka jebana, no. Co jest, kurwa?
No idiota.
Ja nawet heala nie zdążę włączyć, to on już mnie kurwa wyjebie.
No prawie, prawie. Jakbyś dał tego heala.
No, nie wiem, kurwa, ja jestem one-shotowany przez kurwa Pyke'a z Lucianem w early game'ie.
Ajajaj.
Miałem 120 HP, nagle kurwa zniknąłem. Nie wiem, kurwa, 56 armorów mam. Mam 56 armorów, w chuja się da zrobić. Nie gram rankedów, kurwa, z wami. Solo sobie zagram, bo kurwa się nie da. Nie, nie chodzi o ciebie, Bartek, jakby co. Kurwa, jakie emery dostaję piździelskie, no nie da się.
Okej.
Uff. Dobra, kanon.
No ty suko jebana! Nie wiem, ta jest jakaś kurwa specjalna.
Chodź, pierdolmy mu się do dżungli. Chodź, Nocturne, Nocturne, Nocturne. O, wyjebał go pewnie.
No jeszcze Bartek wyszedł zajebiście.
Halo, słychać mnie?
A, dobra.
Co to było? Mi internet wywaliło.
Podpierdalaj, podpierdalaj, ja tu stoję. Jak przyjdzie, to może selfie napierdolę, tak? Że kurwa się zesra. Tylko smajtuj. Jak masz.
Wiem, wiem.
Ali nie ma.
Dobra. Dobra, że tam czasowo nie zrobiłeś idealnie, to pierdolić. Dobra, wyszliśmy na szczęście.
Ej, dawaj tego Drake'a od razu.
Nie, kurwa, chodź Kalista. Dobra.
Ja ich pokuję.
No dobra, dobra, dobra.
Dobra, ten Lucjan już HP nie ma.
Flash E? Jak czy tutaj przyjdzie tylko?
Nie no.
Nie, on nie żyje na raz.
Poczekajcie, dwie kurczaki.
No dobra, rób sobie chill. Wypchniemy falę przez ten czas.
Bo ja wolę nie gankować na nocturnie, gdzie nie mam jeszcze szóstki wbitej.
No.
Jeszcze Shaco! Shaco! Co tu się dzieje?
Shaco znowu został...
Nie da się grać. Nice.
Idę, idę.
Essa?
Ej, Ignite'a spalił.
No nie wiem, po co spalił.
Nie no, nie idę. Nie opłaca się.
Co tu się dzieje? Ten Shaco jest wszędzie.
Nie, to jest... Znowu zbufowali Shaco. Kocham tą gierkę. Znowu zbufowali Shaco. Nie widać z powrotem tego Q. Kiedy było Q widoczne, to już się dało grać.
Ja pierdolę, co to być za damage, kurwa mać!
Ja już dało się grać. Nie da się kurwa teraz znowu grać na Shaco. To jest permaban na dżungli.
Panowie, Maciek jak... A, Maciek też tam.
Nie wiem, kurwa, nie grałem już tak, flexu, bo się zabije.
Ja szukam wszystkiego z
Nie da się grać flexów, bo kurwa wyjdzie nam wyjdzie team. Kiedyś miałem tak, że grałem sobie z brązami. Dostałem jednego brąza i 4 platyny. I weź se kurwa graj w gierkę, bo to jest kurwa flexy, to jest gówno jebane.
Nie ma Ali.
Możesz takie gówno dostać.
Ktoś idzie na dom albo po tej grze?
Nie, ja nie idę.
Nie wiem,
Ja idę dalej w ligę, bo długo nie grałem w ligę, chcę trochę pograć w ligę.
ty co jest? Tu jest Shaco, ty. Uważaj tam ci.
Wytłumaczcie mi, jaką kurwa 3 kilo zrobił już w szóstej minucie, w siódmej.
Był na to, zrobił 2 kile na bocie, teraz nas gankował i ten. I potem i na topie zgankował. O, ty!
Dobra, przejmijmy po prostu kontrolę.
Ja chcę kogoś mele dostać, na przykład, nie wiem, już ten kurwa Yasuo może być i tak bym Yasuo rozpierdolił maila nawet, ale kurwa mele.
Co ty kurwa robisz?
Nie chce mi się jebać.
Sorry. Sorry.
Co ty zrobił?
Co tu się wydarzyło? Przecież to nie ma szans, że to są brązy.
Kampią.
Nie ma szans, że to są brązy.
No nie są brązy, bo to się kurwa trafia golda. Pewnie jeden jest brązem, pewnie top lane.
To jest gold? Czy ty kiedykolwiek widziałeś takie zagrania na goldzie? Bo ja nie. Nie dość, że wszyscy razem grają pewnie.
No na pewno.
To nie ma szans, że to jest gold.
A co to platyna?
To jest
Drake'a robią.
No, prędzej bym powiedział, że platyna niż gold. Jakbyś zobaczył, co oni zrobili tam na bocie, to byś tak samo powiedział.
No ja kurwa, nie wiem, coś na was.
Nie wiem po co ty też weszłeś tam solo.
No ale...
Bo ja sam walczył, on na śmierci życie na tym jebanym midzie.
Nie wejdziemy, gdybym miał ulty mielibyśmy, to może by było. Dobra, jeszcze flasha nie mam.
Idę, chłopaki.
Nie, nie, pojebie mnie.
Dobra, nic się stało.
Nie, a.
Dobra, dawaj, dawaj, walisz tę dziurę. A PK Leona.
Ari nie ma mego ale chuj, ona tutaj zwardowała.
On cały czas
Ja pierdolę, patrz, on będzie kurwa latać tak. Zajebista gra. Ej, dawaj.
Jeszcze tego.
Nara, Shaco.
Dobra, zajebiście, sada jest dobry.
Masz taki mały damage z AD?
O pierdolę tego Luciana, no patrz kurwa jak lata.
To idzie. Nie, to
Wypierdalaj.
O, ja? Czy kto?
nie, o tą mówię. Nie, no kurwa, masz to co ona odjebała?
Nie.
Zaszła wszystko.
No wiem, kurwa, i to jest taki bullshit, że ja nienawidzę, na przykład grać na Zeda, bo jak się wpierdala w niego, to on pod wieżę spierdala. Ali pod wieżę spierdala. Yasuo na przykład nie ma jak uciec, tylko ma, nie wiem, wichurkę, żeby nie podrzucić. Więc dlatego ja lubię grać na takie skillowe postacie.
No nie mam many. Nie, ja się cofam, nie mam many. I mam 1800 golda. Bo dostałem shutdowna ostrego z tego Luciana. No dobra. No ten jungle jest straszny, gra wokół tego bota.
No on cały czas tak jest tak naprawdę, bo zobacz.
No tak, on raz poszedł, był raz tylko na topie na samym początku, na midzie nie widziałem go w ogóle.
No bo nie był.
No nie był. On gra wokół bota, kurwa.
On nie kurwa Ali sobie radzi, bo to jest ręcz.
Nie no, Kalisty...
A ja nawet jak ja do niej doskoczę jakimś tym, to spierdala od razu, ja nie wiem nawet jak jej skontrować.
Znaczy ja mam demy z Kalistą, jak użyjemy dobrze wszystkich rzeczy. My dajemy praktycznie permastuna.
On ma tyle daszy, że ona pod wieżę od razu. Kurwa, jak widzi, że się wbijam.
No tak. Po prostu nie wbijaj więc erką.
No i to jest taki idealnie na Ali, albo na Zeda.
Nie wbijaj więc erką. Wbij tak, żebyś zrobił mocne zagrożenie i użyła ulta bez użycia twojego ulta. O ty. No.
Ktoś flesznął, czy mi się zdaje?
Debilu, przecież jakbyś ty to trafił, to...
Oj, by było słabo.
No to... Czy nie, ja jestem na tyle tankowny, mam ulta.
A ja nie miałem już. Teraz.
Teraz tylko Shaco pilnować.
Dobrze, Wex z tą wieżą lecisz, no.
A ja zaraz ci boję się o ganka, bo nie mam warda, wiesz?
Ja Czekaj.
Shaco był na bocie, wiesz? To masz jeszcze trochę czasu.
Ja idę robić.
Heralda zszedł.
Dobra.
No ale dopiero pierwszego warda dostałem. O, Shaco.
Shaco idzie na mida, Shaco mid, Shaco mid.
No, już trochę za późno.
Na sorry.
Nie, kurwa, pasyna! Przecież to jest jakiś... Ja pierdolę, przecież ja tak na IQ zagrałem, tylko że ta jebana pasyna to była.
Weź ją zejdź, ją zejdź, ją zejdź, proszę.
Nie rób tego Heralda.
Chyba wypierdalaj.
No nie rób go.
Cicho bądź.
Nie, gościa nie zabijemy chyba.
Nie no, idiota.
Nie masz tyle. Wyciągnij mu. Ło, kurwa. Ale dobra, dobra, worf.
Zajebie to będę się śmiał.
Worf, worf, worf. Worf, worf. Dobrze zagraliśmy i możemy tak co cooldown faktycznie już tak naprawdę wchodzić.
Myślę... Nie, nie, nie.
Ali nie ma.
Ja romuję, bo nie mam i tak nic do roboty na tym bocie, bo Kalista zginęła. Ale dobra, teraz możemy coś robić na tym bocie z tymi gadami. Bo chująć?
Mi się wydaje, że on nie zrobił. Ja bym poszedł sobie zobaczyć. No jest Jari.
Ja stary, jakby co.
Jakie ja mam ciężkie życie na tym idzie, ja pierdolę.
A nie, ja się cofnę, już mogę pierwszy item.
No to przynajmniej na junglera nie rzekaj, bo dostałeś jednego ganka tylko.
No dobra, ale to nie zmienia faktu, że ona jest...
No jak jest lepszy gracze mechanicznie, to chuj.
Szako, let's go.
Nie dopiero jak jakiś laki ma, typu teraz to Shaco, że ci idealnie się wpierdolić mu w pacynkę, to akurat bym się wkurwił.
No jakby...
Bo to kurwa nie było zaplanowane, bo nie dało się tego zaplanować.
Była akcja. Ja się dopiero cofnąłem, kurwa, pasyna mnie złapała. Nie no jebnę zaraz, to nie, to takie coś było.
Ale tak ogólnie to kurwa po prostu co ma zrobić?
O, Shaco, dawaj go, goń go, goń go, goń go. Nie no, ja pierdolę sobie przez ścianę.
No.
Nie, nie no, kurwa, uroki Shaco, co nie? No przecież to jest team spierdalania pod wieżę, jak widzę, że się w nich wbijasz.
No.
Oprócz Seta, bo on to...
Dobra, nie zrobimy.
Maciek, jak tam dojdziesz, to powiedz, ja tam się w niego wbiję za chwilę.
Gdybym wiedział, że tak zgwałcimy gościa tylko jednym wejściem, to bym kurwa ulta rzucił.
Warda.
Ja wiem, ale to i tak to idealnie ten szak zrobił, bo miałem warda, a
Mała da.
No ładnie.
on se kurzył tak idealnie, żeby ten... Żeby...
O kurwa.
Nie był nie zadowolony przez warda, nie? Dobrze to zrobił.
Jest, Pike bez erki, Pike bez erki, Pike bez erki.
Ale Pike nie żyje już. O kurwa, jak flesznąłem w miejscu, co jest? Ja mam 100 jebanych armorów, on jeden item i wali mi 250 skryta.
Książkę.
No wytłumaczy mi ktoś, jak to działa?
Kraken czy Uklesz? Kraken czy Uklesz?
Łuklesz, łuklesz, na wytrzymanie.
A na pewno to nie wiem,
My w dłuższej walce zawsze z nimi wygramy, a z Łuklerzem to już na pewno.
Co to mi cię pochlatał normalnie.
Nie.
Sam mech
Sako mi rozwali platynę. W sensie.
Klona.
No klona.
Kierujemy to z Kalistą w zasadzie, bo nic innego nie...
Pojebie mnie, że mi klona rozwala. Na łbie.
No, to już nie ma sensu ten mecz. Możemy to sobie już?
Zamknij mordę, nie możesz się wygramy.
Nie, mamy Kalistę jeszcze, to jest jeszcze mecz do wygrania, bo mamy Kalistę jakoś sensowną.
Kurwa, Kalista 3-7, nie?
Dobra. Ja
I ona, która będzie odskalował tego seta w ciągu 3 lat.
idę do was na bota i Herolda wam ciśniemy.
O no.
Na Drake'a lepiej. Plus Adi nie ma.
A Drake'a już robią.
No to chodźmy tam.
No kurwa, jak już robią, to ciekawe, jak tam pójdziesz.
No, nie trzeba zabić.
O nie, nie!
Nie,
O nie, dobra, nie robią. To chodź.
Nie, ty udajesz, Sando. Ty udajesz.
Dobra, w sumie z drugiej strony i tak puśnie. To jest bait.
Ty udajesz.
Dobra, niech idzie, niech idzie, niech idzie, robimy Drake'a. Wyszło git.
Pomoc! Chodźcie, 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 chodźcie.
Sako, Sako, Sako. Ja się nie widzę tam.
Do tego.
Tylko zamknijcie go dobrze.
Ej, set TV, set TV, set TV, set TV.
No, no, no. Jak byście szybko pomogli.
On jest.
Już zrobię.
To jest kurwa.
Dobra, zabij, zabij go se.
No zabiłeś go zajebiście. Dobra.
No.
Dobra.
Smite, smite, smite. Dobra. O kurwa.
Nie, no zajebiście.
Myślałem, że...
Ari, Ari, Ari.
Idę na Ari.
Kurwa, ratuj się.
O nie.
Dobra, nie, ja spierdalam.
Dobra, ale on mnie jakoś może nie wiem.
Kurwa, ty masz tyle stunów.
Okej.
Jak ty Leona tego nie wiem.
<laughs> Jak ja mam wejść, kurwa, w czterech? No na czterech typa to nie mam, bo ja mam na jednego targeta CC.
No ale masz erkę przecież globalną.
Nie, właśnie zużyłem ją, bo nie trafiłem. Boże Wizja wszędzie, wizja wszędzie, kurwa, będę musiał to czyścić teraz 5 godzin.
A, no to.
No wizja wszędzie, kurwa.
Dobra, Jon, puszuj. Jakoś to pójdzie na tym topie.
Ale zaraz go zgankują na 100%.
No to ale sobie życie za to wierzę.
No to ja będę się cofać, ale przynajmniej...
Bo to i tak już wiadomo, o, już to.
No chuj z tym Drake'iem, ja pierdolę, mam...
Czyli my mamy jednego Drake'a, oni mają jednego. My Herolda zjebaliśmy.
Mamy, ale mają słabą, mamy...
I w sumie.
Słaba dusza jest, słaba dusza jest. To Drake'i to nie patrzmy aż tak bardzo.
No dobra, ale tym Heroldem to byśmy mogli tyle zdziałać.
No i zaraz zrobię drugiego, spokojnie.
Nie wiem, czy zdążysz. Masz minutę 30, a oni tutaj idą.
Aj.
Z ludzkiem.
Zabijałem!
To ty
Jezu, ile? Ile? Kurwa. Więcej was matka nie miała, tak? Nie, no chyba was coś popierdoliło. Skąd on tu jest?
No z dupy.
No ja już... To nie było w ogóle szansy, żebym ja tam ten coś zrobił.
No nie, no dobra, no nie. Oni się grupują, nie wiem, może 5 na 5 teraz gramy, bo mają pajka.
Takie laki było wszystko.
Bo mi jeden raz za dużo mi ten wieża robiła. Nie powinno tak być. Ja idę na to Mari.
Ej, dobra, zgrupujmy się wszyscy i nie wiem, zróbmy.
Nie wygramy 5 na 5 teraz. No to za mocno na 5 na 5 teraz. Mają pajka przecież. Jak ty chcesz 5 na 5 walczyć?
Czego Harolda czy odpuścić już, bo nie wiem w sumie sam.
Chodź na to Mari, prawda?
A, ty już nie żyjesz.
Jeśli jesteś.
Ari? Ale Ari mnie one-shotuje, mi się nie chce.
No tak, przecież Shaco ma ten, przecież kurwa skoczek niewidką co 2 sekundy. Weź to kurwa graj. Jak ja mam kurwa trafić skillshota w Shaco? No nie da się kurwa, on sobie używa jednego skilla, do którego mózg nawet nie potrzebuje.
Szczególnie trafiłem, bo uciekła. Pod wieżę.
Nie wiem kurwa, nie grajmy rankedów, flexów się nie da kurwa, bo się jeden trafi. Trafił się ten team, to jest takie typowe kurwa dobieranie. Nie wiem, kto to wymyślił. Jeden brąz, cztery goldy, już się trafiają do brązu full skład. No nie wiem kurwa, kto to wymyślił. Jak ja mam mieć przyjemność z gry? Dobra, nie żyję.
Już nie żyje, no.
Nie żyję, nie żyję.
Rondo, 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 Lucjan, rondo, Lucjan.
Ja idę tam, ale nie mam, późno jestem.
No i on se znika, nie wiem.
Okej, nie ma sensu.
Nie wiem, które to nie wie.
Nie, Akali, nie wal go. A nie, dobra, okej, napijesz. Dobra, jesteś tak do tyłu, jesteś do tyłu, to worth, ten killa masz. Chodźcie, ten. O, fajnie.
Chodź mi ze mną.
102 rezisty.
Chodź.
102, 102 rezisty. Okej.
Ona jest tu, ona jest tu.
Fleszować w nią?
Thanks, ty kurwo żydowska.
No przyniosę się cały damage.
Ta, ha, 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 ha. Przyjąłeś, no.
No tak.
<laughs>
Tymczasem ja, który się wjebał zerki, no.
Jeden skill. Mak, który zadaje mi 300 true damage'a co każde jedno skill. Ja pierdolę.
Co wy tu robicie na tym low HP? No przygłupy. To też no.
Nie, dobra, git.
Ja się cofnę, bo ja zaraz Feniksa zrobię.
Nice.
No, to ty.
Dobra, wracamy. Dobra.
O, serc, kurwa, zdychasz. Idę, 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 idę. Ari, Ari, uwaga, Ari.
Ja ten.
Nie, uciekajcie, już uciekajcie jak najwięcej.
Uciekać jedynie.
Dobra, jeszcze Ari zabicie.
Często on mnie dogoni jeszcze, rozumiesz to?
Dobrze, dobrze.
<laughs> Ale żeś majster pokazał, kurwa. Idę, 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 idę do ciebie, Jone.
Ja mam zmianę palce, ja cię mogę nawet zatańczyć.
Kalista, tylko spokojnie, spokojnie to zagraj. Spokojnie, ja już jestem. A dobra, tu jest Shaco jeszcze.
Chciałem na spokojnie, ale ta suka przyszła.
Ty, ej, zbugowała mi się.
Ty, kurwa, aż tak szybko to klikałem, że mi się ta ikona zbugowała skilla. Co jest, kurwa?
Dobra, nie ten, wypierda.
Ty, co jest?
To jest klon, to jest klon, to jest klon, to
Nie wiem, który to kurwa.
Dobra, ja wiem, że to jest ta.
jest klon.
Patrzcie na moją elkę.
Siema!
Jakiś
Dobra, ewidentnie to jest ten.
No,
Gdzie on się
Taki żółty?
jak nie mówię,
No.
No polecam tego Shaco, nie wiem kurwa no.
No to to jest
Co jest?
Bart i ten.
Jak band?
O nie! Nie miałem range'u na szaku.
Dobra, walić, walić, walić ich.
Jak band? Co?
Walić.
Itemy się.
Dobra, no to już teraz to się nie wyszło. Ja ci nie wiem.
Dobra, on mnie dąży.
Dobra, nice. Przytrzymaj, przytrzymaj go.
No ja ci go nie mogę jak...
Ej, dobra, panowie, zobaczcie na moje ity. Zobaczcie moje.
O kurwa, no nie, no nie, ty udajesz, kurwa.
Itemy się.
Ty udajesz.
Masz dobrze.
Już mam prawie
No zabij! Kurwa, serio podjebałem to niechcący.
Ja zabiję.
Ja też, Maciek.
Na Drake'a.
Dobra, jebać Drake'a, jest jakiś useless ten Drake, ja pierdolę.
Mordę jeża.
Postaram, ale i tak się postaram. No tak.
Weź Maciek, zobacz Reda.
Wejdź kto, Jony, pójdź na topa dobi. 500 golda. 400, sorry.
Czekaj.
Nie, oni na pewno nie robią. No, wiem.
Serio.
No.
Idę na mido.
No.
Nie wiem, czemu ja jestem najlepszym asasynem w tej grze, to jest jakiś pierdolnięty.
Ja zerkować mogę, nie?
Nie no, Nie no,
Czekaj, ja robię Reda. To akurat przyjdzie Topci.
Przebije się.
asasyny są git w tej grze.
Ej, przebije się przez tą ścianę, czy nie?
Ej, kurwa, bo tutaj koledzy.
Bardziej mnie boli dupa, czemu jestem asasynem wręcz.
No przez tam się byś przebił. O to odtąd byś powinien się przebił.
Nie, że on sobie znika i
Zabij, zabij.
Dobra, nie, on nie żyje, na pewno. Człowiek nie dobija. To on nie żyje. Dobra, nice. Ładnie, ładnie, ładnie.
Jego, i zajebać go. Zapierdolić.
się zaraz oswoży.
Jest tam to. Nie ten, drugi.
O kurwa, naprawdę? O, ja ginę.
Też.
Nie do kół. Kurwa.
Zrobił nas jak dzieciaki.
Ograł.
Co za dziecko?
Dobrze zagrał. Wykrywając, dobrze.
No zrobił nas.
No zrobił. Ja już miałem później wycofany z CC-kami. No dobra, ja mogę tak inicjować no stop jednego, ale kurwa no. Całego teamfightu wam nie zrobię Leoną, no. Niby. Idź Jone, dobij tego towera na topie. W dupie, teraz Drake'a nie ma, to nie ma co tu walczyć wolniej. No i mają już Luciana i Ahri pidniętą. A to Ahri to spłynęła, jak tylko kurwa weszliśmy w nią. No lepszy ten. Jone ma dwa ity, bo dostał shutdowny, można coś grać jeszcze.
No ja zaraz będę miał trzeci, to będę miał trzeci i będziemy mogli grać.
No tak, jeszcze Jone, a z tym Jonem 3 itemowym przecież można grać.
O, Maciek, kurczę.
No zawsze to jakiś goldy z tych. O, ty, kurwa, ty, widzieliście to?
Mam... No co, skampili się na ciebie. Czekaj, bejtuj go.
Nie, ja sobie tutaj szedłem.
O kurwa, pajk.
A oni się nagle tutaj we mnie wpierdolili, co nie? Ty to kurwa rozumiesz?
Okej. Sorry.
Idę chłopaki, idę.
I think my...
Dobra, nie gij mi tu. Nice.
Nice, kurwa, nie no, tak.
Idę do was.
Tak kierowałeś teraz.
No ja wiem, bo jestem dobrym Leoną.
Aha, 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 przecież to ja byłem sekundę w tej RC i całe HP mi
I baron, baron.
No gdzie baron, kurwa, jak oni puszują?
zjechał.
Ja się cofam do bazy i polecam wam też.
A bo oni nas puszują, dobrze.
Znaczy jeden tylko, chuj. Ej, czekaj.
Ej! Dobra, ujebane mam.
On tu jest, on tu jest, on tu musi być. Nie, jakim cudem on zwiał? Ej, ej, dobra, cheater.
No właśnie.
Przecież ty podrzuciłeś go. Była nawet animacja, kurwa, podrzucenia.
No wiem właśnie.
Ona znowu spierdala, no ty to widzisz, kurwa, tą Ari? No ja nie mam, ja mam już dość.
Dobra, nie, uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Już psycha się do przez tą Ari. Ona spierdala cały czas.
Oho, oho, oho.
Patrz, jaki on ma damage, przecież to jest...
Chodź tu, kurwa.
Ta Ari cały czas spierdala.
Ja pierdolę. No jak ma nie spierdalać?
Jeden raz.
No.
No nie, wbić we mnie, kurwa, no to jest takie ciężkie.
No.
Okej.
Skończę.
Ej.
Ty Uber Eats podjeżdża, ja. Dawaj. A!
Kurwa, ma kolekcjonera, poważnie. Dobra, i Lucjan jest bez...
Co jest? Ej, Kalista mi posłuszeństwo odmówiła, nie w tą stronę poleciała. Chciałem w dół, a poszła w górę, suka tempa. Nie gram tą Kalistą.
Ja tego Shaco nie biję, bo to zaraz się cały team, kurwa, zleci.
Dobra, ale ważne jest to, weź się, idź Maciek, nie wiem, pofarm sobie na tego topa albo na bota,
Lucian. No bota, bo się puszuje fala na bocie. I ona jest mecz rzeczą do wygrania, tak szczerze.
Bo ja też mam już dużą falę, więc teraz...
Już seta pajka zabiliśmy we dwójkę, tak na chillu. Myślę, że ja mogę i tego Lucjana, jak cykujemy go zabić, to spokojnie.
O, mają tu pinka.
1200 golda.
Dobra, no Nashor to musiał być.
Kurwa, baran zabili, ja pierdolę.
O, a teraz...
No musieli zrobić Nashora, nawet ja nie mówiłem, bo to wiadomo było, że zdążą.
No tak.
Ciekawe, jak coś bez Kalisty to zrobić i ja dopiero wstałem.
I tak się dziwię, że tak późno, jak ten chłop zrobił do tej kwadry, to wtedy mogli robić.
O ty. Siema.
A to Psycha City, kurwa, przez tą Ari. Tylko przez nią.
No kurwa, jakby tu Jone był! Ja pierdolę, jakby tu był Jone! Zabij.
Weź ten top 3.
Nie zabijesz go. No.
O nie, nie zabiję.
O kurwa, Shaco! Ja pierdolę! Ja pierdolę, nie! No nie!
Zabij się.
Wysz...
Maciek, ty jesteś głupi czy
O!
O.
udajesz? Udajesz, nie?
Ja tą przypadkowo użyłem, zacznijmy od tego.
Udajesz, udajesz.
Nie, trzeba było kurwa nie używać ulta, nie używaj takiej akcji ulta, po prostu stój, czekaj na niego, on nie wie, gdzie ty jesteś dokładnie.
Ale ja myślałem, że tego ulta użyłem, ja chciałem...
Tak, misklik, misklik, no.
Ja myślałem, to ci go zabiję, no nie chcę. Pierdolimy, opierdolimy.
No dawaj.
Dobra, szybciej erki jak coś. Nieźle.
Aha, aha, nie miała już Zoni, ale ulta mogła mi, ale E nie zadziałało. Kocham gierkę za te jebane hitboxy. Ewidentnie kurwa już była po Zoni, i tak kurwa CCK nie zaliczy. No po chuj.
No.
I one masz...
Rosjan auto 1000.
Dobra, czekamy na ulta Jona. Czekamy na ulta Jona. Szkoda, że ten debil wyszedł, kurwa. Kiedy masz ulta? No dobra, bo ty...
Już nie mam ulta.
No ja... Nie wiem, kurwa. Nie grajmy, kurwa, flexów. Idziemy na drafty. Bo tam przynajmniej